Później. Myślę, że te potwory poszły. To są moimi przyjaciółmi. Książkę to samo jest. Musimy trochę odpoczynku zrobić. No dobra, odpocznę. Okej, co to było? Dogi, gdzie jesteś? Dogi.
Po co to Ja, ja wiem, gdzie on Ja się boję.
To nie schowanego. To nie jest śmieszne.
Ja wiem, gdzie on jest.
Dogi, to nie jest śmieszne. Dogi.
Ja wiem. Ja go widziałem. Ech, trzeba powiedzieć ci prawdę. Że Dogi jest zainfekowany. A to Dogi tak było.
Co? A! Idą! Co? Dwie są? Uciekaj! Co za... To w kolejnych chapterach będzie 3? 15? 15? Pierdyliard? Kungango? Dogi! Dogi! Dogi!
Pomóż mi, Adam.
<laughs>
Mi laguje.
Dogi! Dogi, to nie jest śmieszne.
O kurde.
Odgoń! Nie idź tu na górę, nie idź! Nie idź! Bo zginiesz! Tu nie ma powrotu! Jaki klucz.
Załadowało mi się.
Co to jest? Czemu to takie trudne? Kamuflaż.
Ninja.
On się zbugował.
Ej, ale chwilę, jak ty jesteś ninja, to on cię może zabić?
No.
Znaczy,
Gdzie mam to użyć? Tu chyba na początku pamiętam. Tu coś, no. Zielony. Zielony.
ej, a jak możesz zdobyć ten?
O! Szybciej. No nie.
A jak ty zdobyłeś ten?
Otwieraj.
Ten supermoc?
Zdobyłem, bo grałem. Co to jest?
A możesz mi zdobyć?
No.
Dzięki.
Ale ono jest trudne do zdobycia. Łutek. Dobra niewidzialność. Okej. O, wiem, gdzie to użyć. A! Dogi, czemu ty nie żyjesz? W sumie żyjesz, Dogi. Tylko jesteś zły. Ale czemu? Dogi.
Czemu?
Ja wiem dlaczego jest zły, bo jest zły, lol.
Tylko. Game crash. Error.
Ej, ale jako, ej. Dlaczego on nie?
No co jest? Czemu ona jest taka szybka? Ej, ej, o, ej, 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 ej.
<laughs>
No tak! Ej, to nieśmieszne już. Użyj. Taki płomień. To za chwilę będzie. Wow! To latarka! Ale fajna! Szkoda, że nie można skupić sobie latarki. Co to? Nie! Nie! Nie!
Zły babka.
Halo, okej, znowu się tu budziliśmy.
Dobra, ale to idę.
Pewnie jak zginiemy od tego Dogiego, to giniemy na zawsze. Przecież on ma siekierę.
Kierownicę.
Co za chwilę gościu jakiś będzie nas gonić z bombą atomową? O, weź! Tam jest, tam do o. Tam jest do sejfu.
To sobie?
Chodź, no. Tu jest do życia.
Nie.
O tak!
Dobra, ja biorę, okej?
No, ale weź amunicję.
A jakiej kości?
Dobra, szybko. Nope.
Ja szukam jeszcze ammo.
Jak nie masz amunicji? To jest za pistolet. Dogi.
Ja tylko biorę ammo, dobra?
No. No nie idź tu! Odgoń piggy. Jak tu pójdziesz na górę, to zginiesz. To
Razem z tobą.
nie? Albo ja ucieknę.
No Adam, gdzie jesteś? Chodź, pomóż mi.
Idę.
No ja pi, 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 pi. No, Jezu, ten dziadek jest zbyt szybki.
Dogi, co się tobie stało? Dogi, nie goń mnie!
Idziesz go?
No Dogi, przecież jesteśmy przyjacielami, nie pamiętasz mnie?
Tak.
Ha! Dogi!
No Adam, gdzie jesteś?
Dogi, to ja.
O kurde. Jezus Maria, Piggy idzie.
Ej, jak chcesz kolejną amunicję, to jest w jaskini.
Jaskini to mnie.
Ja to biorę.
Adam,
Co?
pomóż mi.
Odciągnij ją. To jest odcina. Ja się tu mega strasznie boję.
Jest jaskinia.
Okej, kucam, bo się boję.
Co?
O to!
Co?
Ała! No, druga próba. Co to miało być? Okej. O, tylko ser.
No, kolka tu. Wygrywamy to. Mam nadzieję, że mi latarnia nie wszędzie.
Okej. Już zapamiętałem. Tutaj, tylko. Sprawdzamy szybko.
No
Tam jest klucz! Ej, Alex, tam idź! Tam się cofnij, tam był klucz. Ty, tutaj, w tym budynku. I chodź.
Po co?
No chodź.
A po co jest?
No, po to, żeby zginąć.
A, dobra.
No chodź. No chodź. No nie pier. No i weź ten klucz.
Jeszcze go.
Dobra, idzie to. Dogi.
Ej, Adam, ona chyba...
O.
No kurde! Jedź tam. Okej, to...
Coś... Czemu tu... O, niebieski klucz.
Kamila, kurde.
W jaskini coś jest? O, tam jest pistolet w jaskini. Dobra, szybko idzie do Piggy. Dobra, chodź.
No nie, Adam, jeżeli ja zginę, to przez tego. Dobra, dzięki.
Bierz amunicję.
Ho, ho, idealnie. Dogi, dogi tu jest. Dogi tu jest.
To się.
Okej, a to odblokowuję, tu biorę desk.
Ja ciągnę ten.
Teraz wiem, że trzeba tu iść. Tak. Bo jak się tu... Już bym spadł. Wiem, że trzeba tu iść.
Ej, a tam jest taki pistolet. O, pistolet. Dobra, chodź tu szybko.
Nie mogę, muszę powoli.
Czemu?
Bo zginę.
O kurde.
A. Bierz to.
Nie.
No bierz.
Chwilę.
Szybko!
Adam.
Ty...
Tam było, jeśli nie było tam.
Ty, ej, ty się goń z Piggy.
Jaskinia.
Ja ci otworzę za chwilę miejsce, gdzie jest amunicja. Nie idź tu. Nawet jak Piggy tu przyjdzie, to ona pójdzie do ciebie.
No dobra.
Okej, to mamy to. To. Już się nauczyłam, żeby tu nie skakać.
Ja za chwilę tak zareaguję.
<laughs> Error 15 po chwili. Co? Po co mi to? O! Jak to działa? Jak użyję tu, to wystarczyło to? No nie.
Tobie...
Zginąłeś?
Nie. 4 godziny później. No kiedy nie działa ta amunicja?
Nie?
No amunicja nie działa. Nie mogę wziąć.
Kurczę, potrzebuję. A bo ty trzymasz pistolet w ręce, nie możesz trzymać.
A no miałem. Ja nie miałem pistoletu w ręce. O, siema, Adam, po prawej. O kur...
Dwa.
O.
No, no, no. Dobra, co teraz? A ty zostawiłeś przecież tam klucz. Bacon trucks.
Jeszcze amunicja.
Co? Co? Co?
Co?
Gra się skraszowała.
Znaczy...
Nie wiem. No właśnie. Stop. Hi. Co to znaczy hi? Hi to znaczy hi.
Adam, chodź.
Hi to znaczy hi. Co?
Jakie?
Dole.
Jezus Maria!
Co to jest?
Ja przez nią uciekałem, a ja normalnie.
Patrzcie. To jest gościu. Poznajcie.
Jezus Maria!
Nowy członek Bacon Trucks.
Ej, on jest dużo ma Jezus, ale mi poleciała słowa. Jezus, ja normalnie uciekałem, ale jest jumpscare'a. Takiego od tej babci.
Co? To jest jakaś stara, pijana babcia. Ej, mamy nowego przeciwnika.
Dobra.
Mamy starego... Mamy pijanego dziadka i pijaną babcię. A nie, to nie jest w sumie pijana babcia. To jest, nie wiem, jakaś owca. Jeb. Hej.
Dobra, Adam. Dzwonię do FBI i dołączył do ciebie właśnie kolega mój, który ci pomaga.
Oh my god. Dobra, co ja muszę zrobić?
I właśnie
Lol.
przyszło drugie FBI, ale niestety zginęło.
Ja. Co ja mam tu zrobić? Nie, może ci tutaj klucz? Jakiś taki z bugakunka klucz? Słyszałam, że ktoś zginął. Nie.
Adam, pamiętaj to. To jest FBI.
Hmm. Telefon. Uciekłeś. Halo, czy tutaj ktoś jest?
Ty wyszłaś?
Co będzie dalej?
FBI, poczekajcie.